organizatorem i dowiedziałem się, że członkowie Teamu X są obecni u dzieciaków przez cały turnus, co jest bardzo fajną
Ty no. Co mi internet nie wyrabia? Przejąłem światłowód. Ale to jest czas na skomentowanie. Wydaje mi się, że ja kiedyś byłem na takim wyjeździe e, kampowym z fanami. To było w dwa... <laughs> Już gadam jak stary pryk. To było w dwa tysiące siedemnastym roku. Pięć lat temu. Z Maćkiem Musiałem tam byliśmy. To były obozy młodzieżowe, coś tam, coś tam. I czy oglądam jakieś kanały rolnicze? Polecam Agropolo lub Powrót do Korzeni. Coś tam kiedyś widziałem. Jestem, jestem zafascynowany kontentem. Natomiast y, ja byłem kiedyś na takim obozie i rzeczywiście stawiając się w roli gościa, który był tam maskotką, za którą zapłacili uczestnicy obozu, jest to dość ciężki temat, nie? I mm, wielokrotnie z tym o tym, znaczy wielokrotnie, no, no kilka razy o tym gadałem z Maćkiem, e, jakie ma to wady, jakie ma to zalety. No zaletami oczywiście jest to, że jest się w fajnym kraju i jeszcze za to płacą, więc to jest, to jest, to jest zajebiste. Nie będę ost- ost- w Hiszpanii, tak. Ktoś napisał, że pamiętam, Martini. Tak, to było w Hiszpanii z, z Maćkiem. W ogóle świetną historię kiedyś tam przeżyliśmy na takim wzgórzu kiedyś, gdzie tego dnia nie spotykaliśmy się z uczestnikami obozu i e, popłynęliśmy na supach, na takich deskach na stojąco, popłynęliśmy gdzieś tam za zatokę, żeśmy sobie gdzieś tam kiedyś siadli na takiej skale, żeśmy sobie gadali o życiu. Zajebisty czas, w ogóle Maćka świetnie wspominam. Natomiast y, z perspektywy twórcy i gościa, który był tą maskotką na obozie, przyznać szczerze muszę, że nie jest to łatwy orzech do zgryzienia i nie wiem, jak to na dzień dzisiejszy wygląda, ale mimo wszystko uważam, że na dzień dzisiejszy, gdy ktoś kupuje stricte pewien obóz z zamiarem spotkania się i spędzenia tego czasu wielokrotnie z influencerem, jest to warte do określenia, ile tego czasu wspólnego będzie. I tutaj przyznaję rację Gimperowi, że skoro tej informacji nie było na stronie, to jest to ciulate, bo jeśli ktoś płaci za obóz większą kasę, to, to, to jednak tą informację powinni mieć.
informacją. Podzieleni byli oni na dwie grupy.